W sobotę na stadionie przy ulicy Wojskowej w ramach 16. memoriału Stanisława Dzidka Wasiaka siedleccy rugbiści rozegrali mecz pamięci. Rywalem drugoligowej drużyny Pogoni była piętnastka WFS Veterans.
W ostatnią sobotę rozegraliśmy 16. już memoriał imienia Stanisława Dzidka Wasiaka. Jest to mecz pamięci poświęcony naszemu zmarłemu tragicznie koledze z boiska, który zginął w wypadku samochodowym. Uroczystość rozpoczęła się jak zwykle od złożenia wieńca na grobie naszego kolegi. Później zagraliśmy tradycyjny mecz pamięci, w którym weterani z WFS Siedlce zmierzyli się z aktualnym składem Pogoni Siedlce. Dla tych drugich jest to pierwsze przetarcie przed ligowymi meczami, bowiem rozpoczął się cykl przygotowań do rozgrywek pierwszej ligi z nowym trenerem, którym jest Stanisław Więciorek, asystuje mu Paweł Narojek. Ten duet poprowadzi nas, mamy nadzieję, do awansu do Ekstraklasy, bo są takie plany, takie założenia, żeby w tym sezonie powalczyć o awans. Zespół nie był wzmacniany z zewnątrz, doszli tylko wychowankowie, reprezentanci Polski juniorów. Na razie opieramy się na swoich wychowankach. Tak jak mówiłem, dzisiejszy mecz jest pierwszym przetarciem przed rozgrywkami ligowymi, ale chciałbym też zaprosić w najbliższą sobotę na godzinę 13. Pogoń zagra z zespołem Frogs and Company Warszawa. Jest to drużyna złożona z zawodników z lig zagranicznych, którzy przebywają w Warszawie na placówkach dyplomatycznych, handlowych i innych. Natomiast za 2 tygodnie planujemy spotkanie z AZS-em AWF Warszawa, spadkowiczem z Ekstraligi. Szczegóły jeszcze są ustalane. Trenujemy obecnie na własnych obiektach, jest 5 treningów w tygodniu. Myślę, że będziemy dobrze przygotowani do rozgrywek pierwszej ligi i będziemy walczyć o awans do Ekstraklasy.
Mecz zakończył się remisem 15-15.